No, więc o czym będzie gra? Tak krótko, krótko wyjaśnię, w pięknych okolicznościach przyrody. Jestem na spacerze z pieskiem. Więc jakby główna oś gry to jest tak naprawdę samorozwój połączony z RPG. Czyli chcę stworzyć grę, która będzie miała swój specyficzny wątek narracyjny. Ja akurat lubię fantasy i tego typu klimaty, aczkolwiek w przyszłości jakby tą mechanikę gry, która powstanie, bo ona jest tak naprawdę cały czas w robocie, w pracy, będzie można osadzić w różnych kontekstach i jakby w różnych również sytuacjach, tak? Czyli jakby odpowiadając na pytanie, czy to jest gra indywidualna, czy to będą kampanie, które będą robić, które można grać z innymi graczami, to uważam, że zmierzam do tego, żeby połączyć te dwie sfery. W sensie, jeżeli będziemy mieli ludzi, którzy są indywidualistami, chcą pocisnąć po prostu na swoją bramkę bez dodatkowych przeszkadzaczy, to będą mogli to zrobić. Jeżeli będziemy mieli ludzie, którzy chcą się połączyć w jakichś kampaniach, w jakichś wspólnych celach, inicjatywach, ale też i wspólnej zabawie, odgrywaniu jakichś ról w wyimaginowanym świecie, to też będzie można to zrobić. Czyli idąc dalej, bardzo dużo wariantów mam tak naprawdę w głowie i chcę stworzyć taki otwarty świat przenikających się światów, nie wiem, może nawet wymiarów i co mi jeszcze tam przyjdzie do głowy, albo co przyjdzie też do głowy innym ludziom, którzy może będą chcieli się też zaangażować w to, aby tworzyć jakby te światy, tak? No bo można połączyć przecież świat fantasy ze światem podbojów kosmosu i może to być jedno uniwersum tak naprawdę i takie coś mam w głowie. Co więcej, chcę połączyć właśnie dwie rzeczy, które widzę, że nie łączą się aż tak bardzo w świecie gier. Czyli jeżeli mówimy o grze, no to jest to gra o odpowiednim tam scenariuszu i trzeba to odegrać, jest wygrana. Cześć, wszyscy się rozchodzą, zdobywa się jakąś fikcyjną nagrodę lub satysfakcję, albo nagrodę fizyczną, ale jakby nieosadzoną w kontekście samorozwoju, tak? Czyli jakby osiągamy pewne skille w grze i tylko w tej grze. Natomiast ja bym chciał osiągnąć efekt, który będzie powodował, że zabawimy się, pobawimy się wyobraźnią, pobawimy się w osiąganie czegoś, osiąganie jakichś rezultatów, ale w kontekście samorozwoju, tak? Czyli osiąganiu swoich celów, swoich wyzwań, zmiany paradygmatów. Oj, pieski idą. No, bo właśnie tutaj tą grę robię na kanwie moich doświadczeń z... Ja to nazywam roboczo, bo nie nazwałem jeszcze jakoś tego bardziej dokładnie, ale roboczo nazywam taki mój projekt, można powiedzieć wieloletni, dużoletni, bym nawet powiedział, że to ponad dekadę, no, z 15 lat. No z 15 lat bawię się w zarządzanie zobowiązaniami w oparciu o notatki, o kartki, na których zapisuję dany temat zagadnienia, pewne informacje i później traktuję to jako kartę, która jest wtasowywana, nazwijmy to, w talię innych projektów, zagadnień, zobowiązań. Jakby na przestrzeni lat starałem się tym w jakiś sposób zarządzać, nie? I uważam, że papier i długopis ma, jakby to powiedzieć, zgrabnie, więc powiem niezgrabnie, ma jakąś magiczną moc, tak? Czyli korzystając, bo też jestem zajawkowiczem technologicznym absolutnie i tworzyłem oprogramowania do zarządzania zadaniami, bawiłem się wieloma, testowałem, szukałem dla siebie jakichś rozwiązań w świecie cyfrowym i szczerze mówiąc, nie to, że nie znalazłem, ale coś mi nie grało i tak jak uważałem się zawsze i do dzisiaj uważam się za pewnego rodzaju nerda technologicznego, bo się z tym jaram, bo interesuje mnie kod, zresztą amatorsko, pomimo tego, że to nie jest mój świat tak naprawdę, bo jestem umysł kreatywny, umysł, który wykorzystuje no to głównie tą część mózgu odpowiedzialną za właśnie kreację wyobrażenia i tak dalej, mniej za fakty, obliczenia i tak dalej, to dla mnie przygoda z programowaniem jest ogromnym wyzwaniem. No ale dobra, nie chcę odchodzić od wątku, czyli kwestia programów po prostu cyfrowych, jak dla mnie no nie spełnia pewnej swojej, jest obdarta z czegoś, nie wiem, nudzi mi się, albo przez pewna funkcjonalność zaczyna mi przeszkadzać i jakby papier i długopis ma tą piękność i tą elastyczność i tą magię, że można to dostosowywać. No i lata całe tworzyłem swój taki indywidualny system zarządzania tymi kartkami i jakiś czas temu doszedłem do pewnych przełomów i do takiego etapu, gdzie no ten system, krótko mówiąc, mi się spiął w taki system, który można powiedzieć analogowo funkcjonuje, czyli ja dodając do tego kulturę i nawyki, i rytuały, powoduje, że ten system działa, chodzi po prostu. No jak oczywiście napędzany jest moimi ruchami, moimi mięśniami i moimi rytuałami, natomiast on działa, on funkcjonuje. I wcześniej też funkcjonował, ale na zasadzie takiego prototypu, który ciągle się albo zawieszał, albo rozjeżdżał i trzeba było go po prostu resetować do takiego stanu początkowego, co czyniłem cały czas jako pewien mój rytuał, czyli krótko mówiąc trzeba było wywalić wszystkie informacje na wierzch, żeby je na nowo poukładać. W tej chwili mam te informacje w tak zwanym toku. Toku, który jest przeze mnie zarządzany właśnie przez pewien system ruchów, tasowania tych kart, co nazwałem analogowym systemem, no, do zarządzania zobowiązaniami, a nazwa robocza, marketingowa to jest po prostu planning pasjans, czyli pasjans planowania albo pasjans strategiczny, no bo chodzi o układanie kart w pewnych sekwencjach i tworzeniu w ten sposób jakby takiej, no nie wiem, motoryki do funkcjonowania, do zarządzania tym, co się robi w danym miejscu, w danym czasie. Bardziej w danym czasie, do miejsca to jeszcze nie doszedłem, no system nie jest jakiś tam doskonały. No i dobra, i teraz dochodzimy do gry, czyli łączę to z pewną opowieścią, pewną grą RPG i po prostu odpaliłem w tamtym roku się na to po prostu bardzo mocno, dodaję pewnego rodzaju, nie wiem, dodatkowe narzędzia, artefakty. Ostatnio pracuję na przykład z kością, czy w zasadzie z dwiema kośćmi, jedną sześciościenną, jedną ośmiościenną. Bardzo często po prostu w planowaniu albo w działaniach strategicznych są momenty, które są trudne, ciężko podjąć decyzję, nie wiadomo. No i można jakby, a czasami te decyzje po prostu trzeba ponieść. No i wtedy wchodzi do gry kość, <laughs> która zamiast ene due rike fake, czy innym sposobem mniej lub bardziej intuicyjnym można podjąć decyzję, to jeszcze dajemy, powiedzmy, taką symboliczną możliwość pokazania nam kierunku, który chciałby wszechświat nam pokazać. No, to jest oczywiście dyskusyjne, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. Natomiast fajne uwalniają się emocje, kiedy wchodzimy w taką grę i zaczynamy to wyznawać w to, wierzyć w to, że to tak może działać i jest to po prostu jedna z opcji. To bardzo ułatwia, bardzo przyspiesza pewne procesy decyzyjne. Czy się będzie sprawdzać, czy to będą dobre wybory, to też pokaże mi kolejne doświadczenie. A w większej skali być może też doświadczenie innych użytkowników, którzy chcieliby się też dzielić feedbackiem, jak to idzie. Więc kość, karty do gry, które no, pełnią funkcję mi w tej chwili. Pracuję właśnie nad mechaniką kart do gry, które są pewnymi markerami. Dla przykładu nasze największe skryte lub nieskryte marzenie, osiągnięcie, wizja naszego życia, którą utożsamia w kartach król Kier, serce. W starej nomenklaturze najwyższa z kart, potem to się zmieniło, bo też zacząłem czytać o mechanice, o kartach, o historii kart, więc też ma to swoją pewną historyczną moc, co absolutnie odczuwam. No i tu mamy karty. No i tych, wracając już sensu stricte do samej gry, na ten moment będzie to RPG, na ten moment będzie możliwość rywalizacji z innymi użytkownikami, ponieważ ja też tego potrzebuję. Chcę się zacząć porównywać z innymi.
I mieć jakąś taką kartę, nazwijmy to użytkownika, gracza, poszukiwacza, tak, gdzie będą pokazywane moje skille, moje achievementy <laughs> i tego typu, bo to jest cholernie motywujące po prostu. Kto gra w gry, ten wie, jakie to może emocje wywoływać i lepiej podchodzić do wyzwań, trudnych zadań na zasadzie gry niż na zasadzie problemu do rozwiązania, bo po prostu odpala się w mózgu inny zestaw chemiczny no i lepiej to działa na satysfakcję i przyjemność w ogóle z funkcjonowania. Więc taki jest tego sens. No i dobra, żeby nie było za długo, to na ten moment kończę. Pozdrawiamy, ja i mój piesek, który aktualnie ma kurwa traumę po Sylwestra i ciągnie. Hadorku, pożegnaj się z państwem. Powiedz, nie strzelajcie Sylwestra! Nie, takie, takie. Dobra. Trzymajcie się.